O, uważaj, uważaj, uważaj.
I przecieka. Ale z niego leci.
Zobacz, to nie przecieka, to się leje. Po tym, co widzę, boję się spróbować teraz trochę swojego kebaba, wiesz?
Zmarnowany potencjał mięsa, które jest naprawdę bardzo fajne, ale przez takie rzeczy jak tutaj, to no zobaczcie, no, no serio, ale witajcie kochani, ja jestem mister Krycha.
A ja Łuki, siemka.
A my w poprzedniej produkcji byliśmy w pięknej Pile, gdzie testowaliśmy tam najlepszego kebaba według opinii użytkowników Google'a. Jeżeli jeszcze nie mieliście przyjemności oglądać tego filmu, serdecznie zapraszamy do jego obejrzenia właśnie teraz. Karta wyskoczyła po prawej stronie ekranu. A my z Szymonem cały czas pozostajemy w pięknej Pile. Dlaczego pięknej? Ponieważ mają tutaj nawet Podlasie. Jeżeli nie wierzycie, to sprawdźcie w Google, to największa dzielnica tego miasta. Ale my tutaj nie przyjechaliśmy opowiadać o Pile, tylko przetestujemy tym razem najpopularniejszego kebaba według opinii użytkowników Google'a. Takim najpopularniejszym lokalem jest lokal Kuchnia Turecka, który ma średnią ocen cztery przecinek jedna dziesiąta gwiazdki i grubo ponad trzysta opinii. A wy możecie pod tym filmem zostawić łapkę w górę dla zasięgu, tak żebyśmy dotarli tym materiałem do jak największej grupy osób. A jeżeli jesteście z Piły, pamiętajcie, żeby udostępnić ten film swoim znajomym. Pokażcie im, jak wygląda Piła na YouTubie. A my teraz, Szymon, już bez zbędnego gadania przenosimy się!
Przenosimy się.
Kuchnia turecka! Moi drodzy, dotarliśmy już na miejsce Kuchnia Turecka. Jesteśmy z naszym zamówieniem za rollo z kurczakiem i sosem ostrym i rollo z kurczakiem z sosem mieszanym. Zapłaciliśmy, uwaga, trzydzieści złotych łącznie.
trzydzieści złotych łącznie.
Taki pojedynczy zawodnik kosztował nas piętnaście złotych. Na minus to, że przecieka. Niestety przecieka bardzo mocno i przecieka...
O, uważaj, uważaj, uważaj.
Ale z niego leci.
Zobacz, to nie przecieka, to się leje.
To się leje. Dobra. D.
Już wiem, dlaczego dostaliśmy te tacki.
Jeżeli chodzi o to zamówienie, dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery centymetry. Zobaczcie, moi drodzy, dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery centymetry ma ten zawodnik. Czyli taki, można powiedzieć, no średniak, nie? Jeżeli chodzi o wielkości. Cieknie z niego niesamowicie. Żeby to udowodnić, to zobaczcie, co tutaj się dzieje na tej tacce. No niestety.
Ja się, ja się boję w ogóle wyjąć mojego z tej folii, nie? Z tego papierka, bo boję się, że po prostu będzie lecieć zaraz.
To nie zwiastuje niczego dobrego. Sprawdźmy, jak wygląda w środku. Tak prezentuje się ten kebabik we wnętrzu. Tak, to jest marchewka. Naprawdę. Tak, normalna marchew.
Do kebaba.
Do kebaba, tak? Ja jestem królikiem. Są papryczki jalapeno. Mhm. One smakują dobrze. Z góry mówię. Mięso. Mięso było ścinane na bieżąco, ale no nie będę ukrywał, w tym wypadku podgrzewane na takiej specjalnej płycie, odgrzewane. Tak więc no tak to wygląda, jeżeli chodzi...
No i w dodatku przypalone.
Mm. No mięso, mięso smakuje takim domowym kurczakiem, nie jest złe. Mhm. Jeżeli chodzi o mięso, taki domowy kurczak. Ale całość, reszta, nie będę ukrywał, te kawałki nie są zachęcające i mięsa, i surówki. Naprawdę. Z niego cieknie, się rozwala.
I przypomnijmy, że to najpopularniejszy kebab.
Nie... To jest najpopularniejszy kebab. W mojej opinii nie wygląda to apetycznie. A wy możecie mieć inne zdanie na ten temat po obejrzeniu tego, co widzicie tutaj. Ja jednak stwierdzam, że w mojej opinii nie jest to apetyczne. Warzywa po podgrzaniu w opiekaczu zrobiły się takie ciepłe, miałkie, niedobre. Ogólnie pierwsze wrażenia nie są sympatyczne. Ten kebab jest taki, nie będę ukrywał, odtrącający. Jeżeli chodzi o ciasto, ono jest bardzo, bardzo gumowe. Ten kebab się dosłownie rozpada. Trzeba bardzo ostrożnie, delikatnie do niego podchodzić.
Po tym co widzę, boję się spróbować teraz trochę swojego kebaba, wiesz? Bo ja nic nie robiłem, a on już sam się zgina coraz bardziej w jedną stronę.
A pokaż go tutaj widzom.
Zobacz, jaki on jest. Zobaczcie sami.
Pokaż go widzom. No to mięso nie wygląda zachęcająco u Szymona, serio.
Tam na dole już w tym papierku zebrał się tłuszcz, to już wylatuje, to jest...
Nie, no próbujemy, próbujemy. Nie, no trzeba to spróbować, żeby ocenić. Całokształt. Co?
Nie zjem tego całego.
Nie zjesz tego całego?
Nie, nie zjem całego kebaba pierwszy raz od dawna, na wielu odcinkach. Dałem radę, ale no nie tym razem.
Naprawdę?
Naprawdę.
Bo wiesz co? U mnie tak, u mnie na plus na pewno zasługuje to mięso, ale cała reszta robi się po prostu taka miękka, taka, no ciężko to w ogóle zmieścić, ale te warzywa po podgrzaniu taką papkę się zamieniają. Nie, to nie jest dobre, to nie jest miłe odczucie. Serio. Wiecie co? Nie chcę się wypowiadać na temat zamówienia, które mi nie smakuje. Po raz pierwszy ten kebab mi no, nie smakuje do takiego stopnia, że no nie będę kontynuował rzetelnego testu jedzenia całości. Wystawię tylko opinię dla mięsa, a dla całej reszty no po prostu no nie będzie pozytywnej opinii. Zostawię ją po prostu wam, żeby nie narazić się na ewentualne konsekwencje prawne z właścicielem tego lokalu. Powiem tylko krótko. Dla mnie mięso fajne, domowe, tylko no zmarnowany potencjał. Moi drodzy, czas na podsumowanie naszej wizyty w kuchni tureckiej. E, ogólnie rzecz biorąc, zmarnowany potencjał mięsa, które jest naprawdę bardzo fajne, ale przez takie rzeczy jak tutaj, to no zobaczcie, no, no serio, ale to jest przesada.
To jest przesada i w mojej opinii, no tutaj jest dużo rzeczy do poprawy. Bardzo dużo rzeczy do poprawy, między innymi to, żeby ten kebab się nie rozwalał, żeby nie, był, nie była taka to, tortilla gumiasta, to jest pierwsza rzecz, i żeby te warzywa z sosem to nie robiła się taka faćka. Ogólnie rzecz biorąc, no, no sami widzicie, nie oszukujemy, mówimy jak jest, nikt mi za to nie zapłacił, żebym tutaj wyraził się negatywnie czy pozytywnie. Za swoje pieniądze przyjechałem tutaj z Torunia do, do, do Piły, tak, po, poświęciliśmy swój czas, pojechaliśmy do najpopularniejszego lokalu, no i tutaj niespodzianka, no, która po prostu jest dla mnie dzisiaj, no, niemiłą niespodzianką, a czy będę oceniał tylko mięso, mięso sześć na dziesięć, zmarnowany potencjał, bo fajne mięso mogłoby być, to mógłby być naprawdę fajny kebab.
Do piły. No ja ci powiem tak. Jak ja na górze miałem właśnie takie kawałki mięsa jak, jak ten, takie zobacz, spalone, no to najpierw no to zniechęca. Ale później jak trafi się fajne kawałki, no mięso naprawdę sześć na dziesięć, ale no właśnie przez takie kawałki to wszystko jest psute.
Dokładnie. No i ta marchewka w kebabie. Nie, no tak średnio, po prostu te, to wszystko tak wyglądało, jakby ktoś rzucił jakieś resztki i, i wszystkiego po trochu.
I nam dał po prostu resztki, tak?
Tak, tak, no to tak wyglądało, ale oczywiście wierzymy w dobrą wolę y, pana, który nas obsługiwał, tak więc no niestety, no tym razem dzisiaj nam nie smakowało i mówimy jak jest. E, nie będę krytykował, nie będę zniechęcał. Jeżeli chcecie, idźcie i przekonajcie się sami, jakie do zamówienie tutaj dostaniecie, ponieważ my nie jesteśmy od krytykowania, e, my ewentualnie możemy przekazać uwagi do zamówienia, które dostaliśmy.
Dokładnie.
Tak więc o, z naszej strony to wszystko. Dziękujemy, że nas oglądaliście. Dołączajcie na naszą wielką rodzinną grupę Bojownicy Krychy.
Bojownicy Krychy.
Dzięki tej grupie wiecie wszystko pierwsi, między innymi to, że byliśmy dzisiaj w Pile i robiliśmy tutaj test najpopularniejszego kebaba według opinii użytkowników Google'a. Nasza poprzednia produkcja, jeżeli jeszcze jej nie widziałeś, serdecznie zapraszamy. No, najlepszy kebab w Pile to był. Znaczy, według nazwy, a był taki średni. Tak więc my dziękujemy, że oglądaliście. Jeżeli jesteście z Piły, wyślijcie to do swoich znajomych, pokażcie im, co tym razem tutaj nam się dzisiaj trafiło. A my żegnamy się z wami, trzymajcie się ciepło, do następnej produkcji, heja, wszystkiego dobrego, hej.
Cześć.
Ekran końcowy, moi drodzy, no czasami w życiu bywa tak, że odwiedzasz jakieś miejsce i okazuje się, że ma ono potencjał, ale tym razem był zmarnowany. Lokal duży, fajny, przestronny, mogłoby naprawdę coś tam być fajnego, wystarczy dopracować parę szczegółów, żeby było naprawdę w porządku, ale tym razem, no niestety okazało się, że było słabo. A może być dobrze dla Was, jeżeli zasubskrybujecie ten kanał, nad moją głową jest przycisk do subskrypcji, żeby być na bieżąco, pamiętajcie też, żeby kliknąć dzwoneczek, no i wpadajcie na dwie pozostałe produkcje, w tym jedna produkcja z Piły, gdzie nawet ten kebab był taki przyzwoity. Jeżeli był ok, jeszcze go nie oglądaliście tego filmu, wbijajcie, serdecznie zapraszamy, a my teraz z Szymonem żegnamy się z wami.
Był okej.
Wielka łapa do was, kochani, dzięki, że oglądacie nas, cześć, dzięki za każdą łapę!
Siema.